Nie wiem, czy to jest śmieszna historia, czy by bardziej tragiczna. W TCN-ie w 2003 roku zacząłem swoją karierę aktorską i o mało włos bym jej nie skończył. Był rok 2004. Pierwszy dyplom w TCN-ie w reżyserii Zbigniewa Zapasiewicza. Graliśmy Iwonę Księżniczkę Burgunda. Przestrzegam wszystkich studentów i absolwentów Akademii Teatralnej przed jedzeniem orzeszków w trakcie spektaklu. Ja, jedząc te orzeszki, usłyszałem, że właśnie powinien być na scenie, czyli ta pauza to ja. I biegnąc z pierwszego piętra krzyczałem tekst, dusząc się i plując orzeszkami. I z tym samym wpadłem na scenę. Mam nadzieję, że tylko oplułem koleżankę, cudowną Agatę Milutę, która czekała na mnie i improwizowała prawdopodobnie przez 7 minut scenę. Mam nadzieję, że nic się nie dostało widzom. Przemysław Stippa. Skończyłem Akademię Teatralną w 2004 roku. Moi drodzy, mam nadzieję, że role w Teatrze Collegium Nobilium będą tylko przedtaktem do pięknej kariery i pięknych przygód zawodowych. Trzymam za was kciuki. Wszystkiego dobrego.